Czego chce toksyczna osoba w łóżku? Toksyczna osoba chce przerzucić na ciebie swoje problemy, zamienić się rolami, dlatego że nie może połączyć się z tobą emocjonalnie. Unikają bezbronności. Osoba zaburzona czuje presję, gdy oczekuje się od niej intymności. Jako że są dość mocno zaburzeni, oczywiście nie przyznają się do tego. Co więcej, zamiast tego obwiniają cię. Obwinia cię, stosując przemoc emocjonalną, która sprawia, że czujesz się fatalnie. Toksyk uderza w twoje najczulsze punkty, żonglując naprzemiennie wstydem, wstrzymywaniem cię, gaslightując, prowokując kłótnie czy komplikując najprostsze rzeczy. Celem jest sprawienie, by umocnić więź traumatyczną między wami. Z czasem zdajesz sobie sprawę, że jest to coś, czego należy unikać, rezygnując z prób, ponieważ nie ma nagrody, tylko emocjonalny ból. I to jest punkt zwrotny w tej całej chorej relacji. Popapraniec cały czas przekazuje ci swoje uwagi, a wina w pełni należy teraz do ciebie. Toksyk wskazuje na ciebie palcem i prowadzi kampanię oszczerstw, twierdząc, że tak bardzo się starał wszystko naprawić i ty niczego nie doceniłaś, nie doceniłeś. Toksyczne osoby stosują tę taktykę w różnych sytuacjach, nie tylko w związkach. Jeśli to nie może być ich wina, to musi być to twój dziwny sposób myślenia. Nie zmieniają się, nie mogą iść do przodu i nie mają żadnego rozwiązania. Pod koniec związku mogą na przykład powiedzieć: ty tak naprawdę mnie nie kochałaś. Kolejna zmiana roli. Zwyrodnialec zrobił to tak, że nie można ich kochać, ale prawda jest taka, że to on nie potrafi kochać. To ich sposób radzenia sobie z życiem, znęcanie się nad tobą. Nauczyli się tego sposobu radzenia sobie we wczesnym etapie życia, nigdy nie przyznając się do winy, zawsze obwiniając innych, przerzucając rolę. To głęboko zakorzeniony w nich mechanizm radzenia sobie z urojeniami i będą się go trzymać, pozbawieni empatii i wyrzutów sumienia. Ci ludzie się nie zmieniają. Uciekaj.